Jest mi bardzo gorąco, strasznie od tych świateł tutaj wysoka temperatura się robi, natomiast no, wczorajsza ta gala, jak zareagować na to wszystko, co się wydarzyło na scenie, kiedy Doda na nią weszła?
Nie wiem, bo mnie nie było wtedy na scenie. Dowiedziałem się o tym, że była jakaś afera, że podobno ktoś nie dopuścił Dody do głosu z relacji mediów, bo akurat w momencie, kiedy ta sytuacja się działa, byłem na backstage'u i przemieszczałem się z jednego punktu do drugiego i wręczający nagrodę byli panami sytuacji. Ale z tego, przepraszam, cukierek mi się obsunął w ustach, ale z tego, co mi powiedziano, to ona jakoś nawet niespecjalnie chyba o ten głos tam na tej scenie walczyła, czyli weszła, powiedziała, że może coś powie, a potem zeszła i nie powiedziała.
Pytała się, czy może?
Nie wiem, jak było do końca. Natomiast nie sądzę, żeby ktoś specjalnie jej do głosu nie dopuścił, bo wszelkie plotki o banie na Dodę w TVN są, z tego co wiem, nieprawdziwe.
To myślisz, że kiedyś tutaj zaśpiewa na tej scenie?
Ja bym sobie życzył, żeby przyszła i zaśpiewała.
A znasz jej nową płytę?
Pomidor.
Okej. No to w takim razie życzę ci, żebyś, albo polecam, żebyś coś posłuchał, bo naprawdę co najmniej dwa single są bardzo fajne.
Dziękuję. Cenię twój gust muzyczny, więc z pewnością pójdę za tą rekomendacją.
<laughs> Dzięki piękne za rozmowę. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.